Widziałeś mój wywiad z Dariuszem Michalczewskim, prawda?
No akurat tak, no udało mi się to zobaczyć, tak, widziałem, słuchałem.
I jakie miałeś wrażenia, jak tego słuchałeś? Bo tam ja mam takie wrażenie, że w pewnym momencie to nie Darek Michalczewski był głównym bohaterem tej opowieści, tylko ty.
Bo myśmy mieli z Darkiem dużo fajnych przeżyć wspólnych, komedii takich na obozach zawsze robiliśmy, jak to młodzi chłopcy się zjeżdżają na obozy. No nie było co robić między zajęciami, to robiliśmy różne ekscesy.
No właśnie, różne co? Jakie to były ekscesy na przykład?
No sobie gdzieś tam numery, no ktoś tam budził kogoś wcześniej, przypuśćmy, czy gdzieś wodę na łóżko wylał komuś, no.
Mhm. Mhm. Nie chcesz, widzę, nie chcesz powiedzieć?
Dużo nie będę mówił, bo tam było, no bo to nie, powiem tak szczerze, że to nie jest,
No właśnie wiem, właśnie wiem. Bo Michalczewski mówi, to były wręcz intymne sprawy czasem między mną a Darkiem Snarskim.
nie, tam intymne, nie, bardzo się lubimy, no do dzisiaj się spotykamy się nieraz na galach, telewizja nas pokazuje, a Darek mnie całuje jak swoją Basię w usta prosto, także to może nie są takie intymne, ale on to robi, no bo bardzo się lubimy.
Mhm. To i tak dobrze, że tylko w usta.
No nie,
Bo jak ja słyszałem, jak wy tam się bawiliście czasem w Zakopanem, to dobrze, że tylko w usta.
nie, tak.
No dobrze, czyli jak rozumiem, nie chcesz aż <laughs> bardzo w szczegóły, tak bardzo w detale wchodzić, jeśli chodzi o te wasze imprezy. Nie chcesz.
No myślę, że nie, że tu nie.